W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku władze Wolnego Miasta nakazały zawieszenie działalności, a w momencie, kiedy weszły Niemcy hitlerowskie, prezes i wiceprezes po przesłuchaniach, torturach zostali rozstrzelani, a działacze i sportowcy tego klubu trafili do obozów koncentracyjnych. Chciałbym gorąco poprosić pana doktora Janusza Tropindę, e, autora biograficznej książki o, o historii Gedanii, żeby powiedział już bardziej rzeczowo niż ja. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja oczywiście nie będę Państwu fundował wykładu o historii Gedanii, bo moglibyśmy tu spędzić czas do wieczora spokojnie. Klub, który jest legendą, klub, który jest na stałe wpisany w historię sportu polskiego, w historię sportu niemieckiego także, bo piłkarze Gedanii grali w niemieckich rozgrywkach przecież. Toczyli boje, które tutaj gdańszczanie, Polacy w Gdańsku nazywali małymi meczami Polska-Niemcy, bo te koszulki biało-amarantowe, te nawiązujące do herbu klubu, to były koszulki tak naprawdę reprezentujące tutaj Polskę, a nie, a nie Gedanię. To był klub, który zrodził się z marzeń, z marzeń piłkarzy, także fajnie, że jesteście tutaj, młodzi piłkarze. To byli podobni, troszkę starsi ludzie od was, młodzież, około dwudziestu, trzydziestu, którzy właśnie piętnastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku założyli tą sekcję, nie mając nic, mając tylko marzenia. Oni chcieli grać, chcieli grać w lidze, chcieli, aby te ich mecze były emocjonujące, aby przychodzili na nie Polacy w Gdańsku i żeby była duża publiczność. No, mieli takie marzenie, jakie wy macie tutaj, trenując piłkę nożną i marząc o wielkich karierach. Oni też chcieli. I bardzo szybko udało im się te marzenia zrealizować, bo klub rozwinął się bardzo już lat, początku lat, lat trzydziestych. Był nie tylko największym polskim klubem na terenie Wolnego Miasta Gdańska, ale także najliczniejszym klubem w ogóle działającym na terenie Wolnego Miasta. Klub, który zdobył bardzo szybko Mistrzostwo Wolnego Miasta w piłce nożnej właśnie, ale nie tylko, bo to był klub wielosekcyjny i zaczął reprezentować miasto Gdańsk, Wolne Miasto Gdańsk na, na, w rozgrywkach e, poza Gdańskiem, w rozgrywkach w Prusach Wschodnich, jak się wówczas nazywały te, te e, tereny. E, długo by opowiadać o historii tego klubu, bo on odradzał się e, trzy razy albo i cztery razy. trzydziesty dziewiąty rok, tutaj wspomniany, to koniec e, historii przedwojennej, ale już w czterdziestym piątym roku Działacze i piłkarze i sportowcy Gedanii zjawili się tu, tu w Gdańsku i nie wyobrażali sobie, żeby Gedania mogła przestać istnieć, więc w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku klub został reaktywowany jako pierwszy w ogóle klub w Gdańsku. Symbolicznie, ale tak musiało być. Gedania to jest klub gdański tak, i on musiał być pierwszy. Ale podziałał bardzo krótko, dlatego że tak naprawdę przełom lat czterdziestych, pięćdziesiątych to jest stalinowska reforma polskiego sportu, przyporządkowanie klubów do resortów gospodarczych, Gedania została przypisana kolejnictwu, zaczęto, zaczęto dokonywać zmian i ci piłkarze, sportowcy, którzy reaktywowali Gedanię, od, oddali legitymację, zakończyli swoją działalność i, i dopiero w pięćdziesiątym szóstym roku wrócili. Wrócili, aby zbudować to, ten stadion, rozbudować to, to co, co nazywamy dzisiaj powojenną historią Gedanii. No a dzisiaj, dzisiaj jest to klub, który, który reprezentujecie, który ma sekcję piłkarską przede wszystkim, jeszcze wioślarze chyba trenują, jeżeli chodzi o Gedanię, siatkarki, wydaje mi się, w, w, w grupach młodzieżowych. No i to jest wszystko, co zostało z klubu wielosekcyjnego, największego w wolnym mieście Gdańsku. Ale ja jestem spokojny o to, że ten klub będzie trwał, bo on musi trwać. Nie dał się drugiej wojnie światowej, nie dał się nazistom, nie dał się komunistom, także i przetrwa w tych naszych, naszych e, warunkach. Bardzo, bardzo dziękuję Państwu, że jesteście tutaj, że możemy razem e, spędzać ten dzień, symboliczny dzień, przygotowując się do setnej rocznicy powstania klubu Gedania, bo coraz częściej powinniśmy o tym mówić, że ta setna rocznica się zbliża i tak jak tutaj ten pomnik za, za nami, gdzie będziemy dzisiaj składać kwiaty, został ufundowany w pięćdziesiątą rocznicę powstania klubu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. E, tutaj zostały umieszczone urny z miejsc, gdzie ginęli gedaniści. E, władze klubu, do których jeszcze należały, należeli przedwojenni sportowcy, tak sobie to miejsce wybrali, żeby tutaj wspominać tych swoje koleżanki, swoich kolegów, którzy nie przeżyli wojny. I to miejsce jest bardzo symboliczne, jest miejscem świętym. Ja często używam tego określenia na nazwanie tego miejsca, na którym znajduje się stadion, ale to miejsce, gdzie się dzisiaj zebraliśmy, jest miejscem naprawdę bardzo, bardzo szczególnym. Dziękuję Państwu bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że znowu jest nas tylu. Kolejny rok z rzędu. Mam wrażenie, że to nasze grono wielbicieli i osób, które otaczają Gedanię gorącą troską, jest z roku na rok coraz więcej. To bardzo ważne, bo tak jak długo my pamiętamy o Gedanii, tak długo Gedania przetrwa i tak długo będziemy mogli stawiać opór jakimś niedobrym planom wobec tego terenu. Szanowni Państwo, Ja też pozwolę sobie przedstawić Państwu takie krótkie sprawozdanie, bo spotykamy się co roku, co roku trochę w tych sprawach się dzieje. Myślę, że to są informacje publiczne, które też wszyscy Państwo powinni się być wyposażeni, rozmawiając, dyskutując o Gedanii. A więc zacznijmy od tego, co się wydarzyło niedobrego w święta Wielkiej Nocy. Szanowni Państwo, jak Państwo doskonale wiecie, w większości pewnie, doszło do pożaru, doszło do pożaru w Wielką Sobotę. Spłonęła niemała część zabytkowych budynków, które przetrwały drugą wojnę światową, a jakoś coraz trudniej jest im przetrwać niestety te czasy wolnej Polski. Niestety, ale sprawcy nie zostali ustaleni. Śledztwo w tej sprawie zostało umorzone. Ja czekam na udostępnienie dokumentów przez prokuraturę, aby upewnić się, że rzeczywiście wszystkie odpowiednie kroki, czynności zostały w tej sprawie podjęte, aby tę sprawę wyjaśnić od A do Z. A jak wiemy, w przypadku historii tego niezwykłego w historii Polski i Gdańska klubu, perypetie związane z przekazywaniem tego klubu, zawłaszczaniem tego klubu, czy różnymi dziwnymi sytuacjami były przeróżne, dlatego i w tym przypadku myślę, że trzeba naprawdę bardzo dokładnie przyjrzeć się, czy zostało wykonane wszystko, co należy. Ale drodzy Państwo, z tych dobrych wieści na tej naszej batalii o odzyskanie czy o utrzymanie Gedanii taką, on, jaką ona była przed drugą wojną światową, czy przywrócenie Gedanii tej świetności sprzed drugiej wojny światowej, to są też właśnie te dobre rzeczy. Szanowni Państwo, na nasz wniosek społeczności, która walczy o Gedanię od tak dawna, Komisja, Generalna Komisja Konserwatorska, która działa przy pani minister Gawin, przy Generalnej Konserwator Zabytków, nie dalej jak miesiąc temu wydała opinię, opinię przez grono osób, które są specjalistami, ekspertami w dziedzinie ochrony zabytków, historii sztuki, opinię, która no, jest po prostu opinią druzgocącą dla planów dewelopera Robyg, który dzisiaj jest użytkownikiem wieczystym tych terenów. Ta opinia w jasny sposób wskazuje, że te zamierzenia, plany dewelopera Robyg niestety, ale nieodwracalnie spowodowałoby utracenie przez ten historyczny, historyczny teren tych właśnie historycznych, niezwykle mocno związanych z Polakami yy, tradycją. I szanowni Państwo, ta opinia mówi też o tym, że Gedanię nie tylko trzeba chronić, nie tylko odpowiednie urzędy i też Urząd Ochrony Zabytków Pomorskich muszą dołożyć wszelkich staraniach, aby ten teren uchronić i przywrócić mu należytą świetność, ale trzeba tą ochronę rozszerzyć. I szanowni Państwo, to jest bardzo dobra wiadomość. Czekaliśmy od nią na od dłuższego czasu, bo ona otwiera nam pole. Ona otwiera nam pole do tego, żeby Ministerstwo Kultury, bardzo cieszę się, że jest z nami też przedstawiciel ministra Sellina, który również aktywnie włącza się w obronę tego wspaniałego miejsca, ale ta opinia tej komisji konserwatorskiej otwiera nam drogę do uchylenia pozwolenia na budowę, które otrzymał Robyg. I szanowni Państwo, to jest bardzo dobra wiadomość. Ja jestem również w stałym kontakcie z panią generalną konserwator zabytków. Tam jest naprawdę duża przychylność i zrozumienie tej tematyki. Dlatego, drodzy Państwo, już mam nadzieję, że wkrótce nie będziemy musieli przynajmniej martwić się o to, czy za naszymi plecami, czy za tym płotem, który tak dość symbolicznie dzisiaj oddziela nas od tego placu budowy, nie powstanie jakieś osiedle mieszkaniowe, czy inne, czy inne zamierzenie inwestycyjne, które raz na zawsze pozbawi nas tak naprawdę no, historii tego miejsca i pozostanie nam jedynie pomnik. A ja bardzo bym chciał, żeby tutaj był też taki żywy pomnik w postaci prawdziwego świadectwa, żywego świadectwa młodych piłkarzy, którzy wrócą na to boisko, młodych piłkarzy, którzy, tak jak inni sportowcy, Polacy z Wolnego Miasta Gdańska, walczyli nie tylko w tych konkurencjach sportowych, ale walczyli też z tym orłem na piersi, dumnie reprezentując swoją narodowość, Polskę. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za przybycie na tę uroczystość i do zobaczenia za rok. Mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze lepsze wieści Państwu do ogłoszenia. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Pośle, wielebny księże proboszczu, drodzy Państwo, drogie dzieci, droga młodzieży i działacze najstarszego w Gdańsku klubu Gedania. Bardzo się cieszę, że tak licznie Was widzę i to piękne, że sztafeta pokoleń tu w tym miejscu jest przekazywana, bowiem dziś być zawodnikiem Gedanii, wy to wiecie, to znaczy nosić w swoim sercu dumę z tego, że jest się reprezentantem najstarszego klubu piłkarskiego w Gdańsku, ale to też znaczy, że dzielicie między sobą radość z bycia sportowcami, jedną drużyną i marzeń, o których mówił pan profesor Trupinda, marzeń zostania wielkimi piłkarzami i sportowcami. Mógłbym zapytać was teraz i zapytać pana trenera po sportowemu. Kto wygra mecz? Kto wygra mecz? Wygra Gedania i tutaj też wygra Gedania. Ten czas z całą pewnością nadejdzie. Natomiast być zawodnikiem Gedanii, działaczem Gedanii w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, u zarania tego klubu, wówczas gdy ten klub powstawał, to znaczyło także mieć w sercu Polskę, bo Gedania znaczyła Polska i Gedania dzisiaj znaczy Polska. Ówcześni zawodnicy wielosekcyjnego klubu nie tylko mieli radość z trenowania wielu sportów, nie tylko mieli radość z rywalizowania ze swoimi niemieckimi kolegami Niemieckimi sportowymi, a później także wojennymi przeciwnikami, ale składali także pewien rodzaj deklaracji. Deklaracji przywiązania do polskości i gotowości do walki o najważniejsze dla nich i dla nas dzisiaj, bo to się nie zmienia wartości. I dlatego jeśli spojrzycie na plakat po lewej stronie, który przypomina o Gedanii, i spojrzycie także na broszurę, którą przygotował Instytut Pamięci Narodowej, to zobaczycie tam czterdzieści nazwisk wielkich i ważnych zawodników i działaczy Gedanii, którzy stracili swoje życie za to, że tą deklarację podjęli, że byli Polakami i byli zawodnikami Gedanii. Dlatego też ginęli w takich miejscach jak Poczta Polska. Bronili Poczty Polskiej w wolnym mieście Gdańsku. Zawodnicy i działacze Gedanii ginęli w Szymankowie i ginęli też na Westerplatte. Jedną z pierwszych ofiar drugiej wojny światowej był zawiadowca stacji Wojciech Najsarek, który był także członkiem klubu sportowego Gedania. To ta wielka cena, którą zapłacili wasi poprzednicy za deklarację polskości, za przywiązanie do Gedanii i do Polski. No myślę sobie, drodzy Państwo, jak przemawiał pan poseł, o czym dzisiaj mówi to miejsce. Gdzie my jesteśmy w tym momencie otoczeni tymi ścianami? Czy to miejsce opowiada o sporcie? Czy moglibyśmy tutaj przeprowadzić piłkarski trening i zagrać mecz? Nie. Ono nie jest poświęcone sportowi. Czy to miejsce dziś jest sanktuarium pamięci? Czy możemy tutaj, gdyby nie społecznicy, gdyby nie pan Mariusz Hoffman, gdyby nie pan poseł Płażyński i wy, którzy tutaj jesteście, czy my moglibyśmy dzisiaj znaleźć się w sanktuarium pamięci i wspomnień historycznych? No nie. Jesteśmy otoczy, otoczeni dziwnymi murami, a miejsce, którym powinno, miejsce, które powinno przemawiać, przemawia tylko raz do roku. A przecież Gedania dzisiaj to miejsce ważne z czterech perspektyw. Wszyscy jesteśmy Polakami, więc Gedania jest ważna dla Polski. W większości albo wszyscy jesteśmy gdańszczanami. Nie ma opowieści o Polakach w Gdańsku bez Gedanii. Jest wśród nas też hi- kilku historyków i myślę, że solidarnie, panie profesorze, panie kierowniku, panie dyrektorze, drodzy państwo, powiemy, że dla historyków Gedania ma także ogromną wartość. I w końcu wy, zawodnicy, czy my, zawodnicy, bo ja też wiele sezonów grałem w gdańskiej Gedanii, wiemy, że Gedania jest w naszym sercu i dlatego, że te cztery perspektywy są dla nas tak bardzo ważne, nigdy, drodzy państwo, nie pozwólmy na to, aby tutaj wybudowano ogromne bloki i aby Gedania i ten piękny symbol polskości w zdominowanym przez Niemców wolnym mieście Gdańsku, a dzisiaj w polskim Gdańsku mógł przestać przemawiać. Dziękuję wszystkim, którzy są zaangażowani w przywracanie chwały i pamięci tego miejsca i Państwu przekazuję także pozdrowienia i wyrazy gotowości do wspierania, tak jak powiedział pan poseł Płażyński, tego wielkiego projektu z ust pana wiceministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana ministra Jarosława Sellina, który chociaż fizycznie nie jest dzisiaj z nami, to jest z nami i jest gotowy do walki o pamięć o Gedanii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi za tak wzniosłe słowa. Proszę Państwa, pragnę jeszcze odczytać list od europoseł Anny Fotygi do prezesa klubu K S Gedania Władysława Barwińskiego. Anna Fotyga, poseł do Parlamentu Europejskiego, przewodnicząca Podkomisji Bezpieczeństwa i Obrony. Szanowny pan Władysław Barwiński, prezes Gdańskiego Klubu Sportowego Gedania tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. Szanowny panie prezesie, w tym szczególnym dniu dziewięćdziesiątej ósmej rocznicy powstania Polskiej Gedanii w Gdańsku chciałabym złożyć na ręce pana prezesa najszczersze życzenia pomyślności i rozwoju G K S Gedania tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. Ten niezwykły symbol polskości i największego poświęcenia, jakie byli gotowi ponieść gedaniści, powinien być przykładem patriotyzmu i umiłowania ojczyzny dla pokoleń Polaków. Męczeńska śmierć, na którą zostali skazani zrzeszeni w klubie Polacy, przedstawiciele wszystkich zawodów i grup społecznych, na zawsze pozostanie dla nas symbolem jedności, który możliwy jest dzięki umiłowaniu swych korzeni, dumie z bycia Polakiem. Nawiązując do słów doktora Karola Nawrockiego, iż klub Gedania przed wojną oznaczył Polskę, chciałabym życzyć Państwu i wszystkim dumnym z Gedanii mieszkańcom, aby Polska i polski Gdańsk, o które zawsze walczyliście, walczyły i o Was, aby ten wspaniały klub, symbol, znów zabłysnął na sportowej i edukacyjnej arenie kraju, propagując pamięć o wielkich czynach z przeszłości oraz kreując piękną historię przyszłości. Z wyrazami szacunki poseł do Europarlamentu Anna Fotyga. Bardzo proszę pana wiceprezesa o przekazanie prezesowi tego listu. Dziękuję. Bardzo serdecznie teraz proszę księdza proboszcza, bo już za chwilę, drodzy goście, złożymy wiązanki i wieńce pod pomnikiem poległych gedanistów.
Szczęść Boże wszystkim. Modlitwa jest tym, co łączy żywych i umarłych. Dzisiaj wspominamy gedanistów. A ta modlitwa trwa już długo, bo jak patrzymy na zdjęcie na tym banerze, to właśnie Gedania jest jakby w cieniu Kościoła Świętego Stanisława i odwrotnie. Obie tutaj te społeczności rodziły się w tym samym czasie. I dlatego ten pierwszy duszpasterz, ksiądz Bronisław Komorowski, otaczał opieką także gedanistów, sportowców, Polaków tutaj. I my dzisiaj, włączając się w ten nurt tradycji, modlitwy, także pragniemy modlić się za tych, którzy tworzyli tutaj Polskę, szczególnie tutaj, na tym miejscu Klubu Sportowego Gedania. Za nich tę modlitwę do Boga, aby i oni orędowali za nami w tych sprawach, które dzisiaj zostały tutaj tak jasno i dokładnie nam przedstawione, abyśmy setną rocznicę mogli obchodzić w innych okolicznościach, w tym miejscu odmienionym i jeszcze w większym gronie. Oto szczególnie módlmy się przez tych, którzy stali się męczennikami polskości, Polaków, sprawy polskiej tutaj w tym Dolnym Wrzeszczu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. I o pomyślność naszej sprawy pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Królowo Polski, święty Stanisławie, błogosławiony Bronisławie, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dziękuję bardzo księdzu proboszczowi. Szanowni Państwo, teraz przystąpimy do składania wiązanek i wieńców. Poprosiłbym o otwarcie tej ceremonii posła Kacpra Parzyńskiego, a potem Państwo już.